Hej, witajcie w Amogus! Amogus, witajcie. Witajcie w Amogus. Amongusia. Gramy w Amongusia. Among Us. Among Us. Jestem impostorem! Uhu! Ło, jestem, jestem impostorem. Gdzie ja się odrodziłem? Gdzie ja się odrodziłem? W ogóle ja nie grałem w to. To jest nowa mapa! Ołówek? Magiczny ołówek. Chodzimy se pod labinie. Hu. Pyk. Z impostorkiem jesteśmy. Ty, ty, ty. Zaraz idziemy kogoś zabić. O, tu mamy przycisk. Albo na kogoś nakłamiemy. <laughs> Dobra, nieważne. Gramy, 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 gramy. Gramy, gramy. <clears throat> Idziemy se normalnie. O, znaleziono, znaleziono to ciało. Co zrobiliśmy? W ogóle czemu ja tak... O Jezu, jakie mamy tutaj zajęcia piękne. Wiadomo, kto jest impostorem w ogóle. Tylko ja jestem impostorem. <laughs> Na kogo oni głosują? Na mnie w ogóle, ja jestem czysty. <clears throat> Nie był impostorem, bo wiadomo, kto jest impostorem. Tu w kuchni, w kuchni się niech odrodzę. Bo wiadomo, kto jest impostorem. Bo wy widzowie pewnie... Tylko widzowie wiedzą, kto jest impostorem. Yy, więc ten po prostu... U, broń mamy. Możemy zabrać? Idziemy kogoś zabić. Idziemy kogoś zabić. Idziemy kogoś zabić. Na przykład przywię- przywentujemy przy oczach. Ale jak fajnie. Jest.
W ogóle ja nikogo tu nie mogę... Dobra, na krzyż. Na krzyż znowu ja. Za cztery minuty mogę użyć. Dobra. <clears throat> W ogóle tutaj jest taki inny styl, styl pisania. W ogóle taki inny styl pisania tutaj jest. Trzy minutki. O, ekran się ściemnił akurat. Tutaj prawie ledwo co. Nie był impostorem, albo wiadomo kto jest impostorem. Tu odradzam się w korytarzu. Tylko widzowie widzą. Ale ja chcę zamówić taksówkę. To ja zabiłem oczywiście. No ja jestem tutaj, tak. Uuu, jakie przedstawienie tu mamy. Uhu. Nie ma. Nikt, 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 nikt. Nikt nie wypadł. Ale teraz się zorientowałem, że można w ogóle ten. O nie, odrodziłem się wyjście, z którego <laughs> wyjście. A jest jednak. <laughs> Jest jednak wyjście. W ogóle tutaj mamy jakieś elektrony. No to idealny czas, żeby się przemienić. Oj, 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 oj. Jest. Kryjmy ciało.
No oni już wiedzą, kto to jest. Nie, no co ja najlepszego zrobiłem? Co ja najlepszego zrobiłem? Co ja najlepszy... Najlepszy! Wygrałem! Widzowie! Widzowie! Pogratulujcie w komentarzach! Wygrałem! Wygrałem! Uhu! U, tańczymy! Tańczymy! Juhu! Juhu! Tańczymy! Kamerkę włączę. Ok. Kamerkę włączę. No, żartuję, nie włączam. Na razie nie umiem. Ale może kiedyś będziecie grać ze mną y, z moją twarzą, czyli Sedem. Uhu, ju, grajcie Sedem. Uuu. Ostatnia to będzie runda. Poczekajcie, bo tu chwilę przeczekamy. Dobra, już gierka leci. Crewmate'em jesteśmy, niestety, nie. O, jesteśmy tym. O, tu się odrodzimy. I możemy wentować, widzowie. <laughs> Właśnie to mnie dziwi, czemu oni też mogą. Czemu on za mną idzie? Czemu on za mną idzie? Nie! Nie! A! O, o, dzięki, szczęście! To, to, to ten, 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 co mnie gonił, to ten, co ze mną... Yy, T, T. O nie, no nie tego podałem! No nie tego! <clears throat> Ja wiem, ja wiem, co jest impostorem! Boże. O, ej, pomocy! Ruszać się nie mogę! O, już. Lecimy! Nie, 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 nie! Lecimy! Pomocy, taksówka! Gdzie jest taksówka?
Pyk. Chyba, chyba gdzieś tu będzie przycisk. Jest, tak, tak! Co to jest? Co to jest? Aha! Tu mamy jakiegoś takiego! Dobra. Okej, no to my lecimy. Idziemy po przycisk, bo ja wiem, może widzowie, kto to jest. Ha, ha. Biegniemy na górę. Jest, mamy przycisk. Tak, us. Jest, wcisnęliśmy przycisk. Ile zginęło? Aż tyle? Widzowie! Aż tyle zginęło? Aż tyle? Oj, o, wszyscy, wszyscy na jednego. No i nikt. A tylko nas trzech zostało? A! A! Mocy? Nie! Rozwiążemy tą sprawę raz na zawsze! Nikt nie zginął. Tylko nas trzech. Sprzeciwiam się mu. Mu się sprzeciwiam. On pewnie zagłosuje na mnie, bo widać to po jego twarzy. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. <clears throat> Już lepiej na siebie było zagłosować. Co? <laughs> Znaczy co? Tu się odwraca. O, co to jest? Task jakiś.
Oj, oj, oj. Nie! Wiedziałem, że... Nie, nie wiedziałem, że to... Że więc widzowie, żegnajcie. Widzimy się w kolejnym odcinku może z Among Usa. Więc żegnajcie, trzymajcie się, nara!